No spokojnie, mały, spokojnie. Nie denerwuj się. Ja sobie tylko przejadę, ok? No patrzcie, więcej was tu się schowało. No pokażcie się, pokażcie się, łosie. Proszę bardzo. Piękne trzy sztuki. I jedzie sobie człowiek na zakupy. A tu proszę, jak ślicznie, cała łosia rodzinka. Jakie trzy, co ja gadam, cztery aż były. No nie? A sobie chodzimy.